Marcinie, witamy Cię w GKS-ie Katowice. Powiedz, co ostatecznie Cię przekonało do oferty naszego klubu.
No, dziękuję bardzo za przywitanie. No, myślę, że po tych 3 latach spędzonych w Zawierciu był to dobry moment, żeby zmienić środowisko, żeby zmienić miasto, zmienić klub i wybrałem ofertę Katowic, bo była najbardziej konkretna i dawała tu szansę do tego, żeby dalej się rozwijać, żeby walczyć o szansę gry i po prostu walczyć o najwyższe cele.
Zmieniasz klub po 3 latach, chodzisz w nowe środowisko, to jest dla Ciebie ważna zmiana życiowo i sportowo?
No tak, no to myślę, że tak jak gdzieś tam kiedyś wspomniałem, taki tryb, że co 3 lata zmieniam klub, więc to jest moja następna przystań, więc wiążę z tym jakieś nadzieje i stawiam sobie na pewno swoje prywatne cele. Także mam nadzieję dalej się rozwijać przede wszystkim i dawać siebie wszystko na boisku.
Miałeś okazję nieraz się konfrontować z GKS-em wcześniej. Powiedz, jak wspominasz te mecze.
No dla nas niestety bilans chyba był niekorzystny, bo wydaje mi się, że chyba stosunek wygranych do przegranych był dla nas na niekorzyść, ale te mecze zawsze stały na takim wyrównanym poziomie i dostarczały wielu emocji. Prawda, były tam jakieś mecze, w których rzeczywiście jedna strona może przeważyła, ale w większości były to spotkania, które dostarczały fajnych emocji i rzeczywiście ta gra była wymagająca.
Powiedz, jakie cele sobie stawiasz prywatnie na ten nadchodzący sezon Plus Ligi.
No przede wszystkim rozwój, no bo nie ma co ukrywać, no jestem jeszcze młodym zawodnikiem, więc to przede wszystkim. Mam już za sobą debiut na boiskach plusligowych, więc o tym nie mówię, więc chciałbym dalej się rozwijać i łapać jak najwięcej okazji do gry.